Hej! Cieszę się, że dzisiaj mnie oglądasz. Będziemy mieli kolejny odcinek The Forest. Będziemy badać lejk krasowy i zobaczymy może, czy jest jakaś realna droga, żeby tam dojść. Może tam jednak y, będzie schowany Timmy, albo okaże się, czy może to nie będzie zakończenie gry. Zobaczymy. Więc lecimy i zaczynamy. Dobra. Super. Okej, no to jesteśmy. Powiedział, że dosyć hardkorowo. Dobra, bardzo nie chciałem tego robić i się dosyć serio yy, boję. Nie wiem, czy, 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 czy tak, czy, czy to będzie to. Dobra. Yy, myślę, że tutaj będzie wejście w ogóle do lejka krasowego. Jakby I knew it. Just I knew it. Więc wchodzimy. No jest dosyć ciemno. Ue. O kurde, no nie fajnie. Bardzo niepokojące dźwięki. Dobra. Grubo. Dobra. Mamy naszą sikierę. Położymy sobie sikieropochodnie. Dobra, idziemy tędy. O Jezu. To wygląda tutaj tak creepy. Widzę tutaj odciętą nogę. Coś przyszło. Coś nas zobaczyło. Dobra, wiecie co? Y... Nie no, mieliśmy taką fajną broń. To taśma. Mhm. Chyba był alkohol i zegarek. I może być trochę szmatki też. Czego nam brakuje? Tu będzie pisać. Pieniążki. No dobra, monetę. Łączymy to i mamy naszą bombę. Materiał wybuchowy. Było blisko, ale coś, coś nie podziałało tutaj. Alkohol. Szmatka i co? I Mołotowa z tego wyjdzie? Koktajl Mołotowa. Ha, nie wierzę.
Padnie w ogień? No pal się! No co jest? Nie, nie chciałem pić tego alkoholu, tylko chciałem zrobić mołotówkę. Jaki cwaniak! Jaki cwaniak tej. Nie mamy już alkoholu, żeby zrobić tam broń. Będziemy musieli zejść bez alkoholu. Uff, co tu się dzieje? No, hardkorowo. No nie, no, tak się nie bawimy. Nie no, osobiście żal. <laughs> Chodzisz sobie do jaskini. Nie no, tak nie będziemy robić. Trzeba to wczytać jakoś. Znowu to taka creepy muzyczka. Dobra. Topór. Dobra, jak już tu jesteśmy, to lecimy. Nie będziemy się cackać. Kompletnie tego nie ogarnąłem. Dobra, jedziemy. Chociaż może tutaj coś dostaniemy z tego wszystkiego. Odnaleźliśmy jednego z pasażerów tutaj. Z tego co widzę. No dobra. Jest klip. Spróbujemy coś znaleźć, jakieś wyjście z sytuacji. O dobra. Widzę, że jest wyjście. Może znajdziemy coś tu jeszcze innego. Dobra. Czas wyjść.
Na dworze jest jasno, czyli tak naprawdę całą noc tu przegibaliśmy. Śmierć się nas chyba nie trzyma, bo cały czas żyjemy. Ale znowu jesteśmy w takim trochę... Nie wiem... Powiedział bagnie. Piłki tenisowe. Nie ma tak piłka tenisowa. Musimy w jakiś sposób wrócić do tamtego punktu, gdzie byliśmy. Raczej na tym etapie gry po prostu trzy flary. No może być ciekawie. Raczej na tym etapie gry nie damy rady... Um, nie damy rady tam po prostu przejść. Jesteśmy za słabi, nie mamy broni, czy co tam. Pozbieramy trochę ekwipunku. Nie chcę tych czaszek, chcę szmatki. Szmatki się przydadzą. Czy będziemy mieli to, tutaj coś ciekawego? Jedna walizka. Nowe ciuchy. Zawsze suchutko, milutko. Dobra, teraz jestem utwierdzony w tym, że na pewno tutaj byliśmy. E, bo są te namioty, które były przy wodzie. Czyli zbliżamy się... Jesteśmy tutaj. W ogóle bardzo dziwnie pokazuje tą, tą planszę. Co to było? Ach, Jezu. <laughs> Dobra. Jestem ciekaw, czy dostrzeżemy coś z tej góry. Dobra, zawiodłem się. Oprócz pięknej łąki nie ma tu nic innego. Oddalamy się. Aha, świetnie. Cały czas pod nosem, tak? Czyli to tutaj. Świetnie. O, oczekiwałem tego. Nie no, jasne, że nie oczekiwałem. Tu jest jakiś dokument. No, pokaż to. Czyli tutaj między drzewami coś będzie. No świetnie. No a my chcemy wejść tutaj. I co?
No, dosyć... Jest tutaj korzenie jakieś eleganckie. Dla mnie już jest creepy, ja już widzę trupy na ziemi. Jak tu się mam czuć bezpiecznie w jaskini? Tu jest... Jezus Maria! Możemy użyć ileś tam tego? Teraz jest to mocno obwiązane szmatami. Czyli to się powinno albo długo robić, albo powinniśmy mieć wielokrotność użytku tego przedmiotu. Tu coś jest. Aha, dobra. Czyli to jest sprzęcik. Odnaleźliśmy dwóch pasażerów. Mamy jakiś przedmiot, którego nie widzę, bo jest ciemno. Hajs. Tu widzę poduszki. Nie jestem pewny, czy nie idziemy w miejsce, gdzie przychodziliśmy. Dobra, raczej nie, nie widziałem tutaj czaszek. No co mam z tym zrobić teraz? No świetnie, no umrzemy, no super. Uuu. A, jaki fajny komentarz. Utopiłeś się i umarłeś, ale jedz regularnie, to nie zginiesz. No, ba, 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 ba. Dobra, dziękuję serdecznie za odcinek numer dwa. Yy, postaram się w międzyczasie trochę rozgryźć, gdzie yy, i co zrobić. I widzimy się w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia!